Cześć, witajcie.
Hej.
W kolejnym odcinku dzisiaj pokażę Wam nowy peron pierwszy w Lublinie, już oddany do użytku. Dzisiaj właśnie Wam pokażemy, co tutaj się zmieniło. Tutaj mamy dojście do przejścia podziemnego, które już od jakiegoś czasu jest otwarte. A tam mamy windę. Dobra, na początku chodźmy tutaj. Jak widać, bardzo ładny peronik w ogóle. Bardzo fajnie on wygląda, jest nowoczesny. Widać, że jeszcze nie jest zbudowany, ale niedługo to się będzie poprawiać. Wreszcie po tych paru miesiącach czekania, ja bardzo długo czekałem, został otwarty peron pierwszy. No tutaj mamy peron chyba pierwszy A czy pierwszy B. Tutaj przyjeżdżają pociągi regionalne. Mamy tutaj budynek poczty. Tutaj stoi nasz pociąg Dart, którym będziemy jechać do Warszawy, z którego będziecie mogli zobaczyć, mi się wydaje, vloga. No i tak to wygląda. Bardzo ładny peron. Chyba ty też możesz to powiedzieć.
Tak, ale ja jeszcze czekam, aż wyremontują go do samego końca.
No, bo na razie nie jest jeszcze taki super, ale no naprawdę widać, że bardzo fajny. Mi się on podoba. Nawet niedługo może będzie i lepszy od tamtego peronu. Bo tamten peron był wykończony, to można go na razie lepiej chyba ocenić, ale no niedługo zostanie oddany do użytku. Będzie normalnie do niego można wejść. Ciąg Intercity Oleńka?
No to chyba nie nasz.
A to chyba to my mieliśmy przecież jechać tym. Nie Oleńką, tylko... No tam widać Warsa.
No bo on przyjechał.
No to, bo tam widać właśnie Warsa. Ale nie o Warsie teraz odcinek, tylko o peronie pierwszym. Proszę bardzo, takie ławeczki i śmietniczek, taki peronik. Naprawdę mi się on bardzo podoba. Tam jest wejście do dworca, niedługo będzie. No ale widać, że Lublin Główny to robi się coraz lepsza stacja. Jeszcze parę lat temu takie były perony PRL-owskie, że tak nazwę. Teraz są bardzo ładne, nowoczesne. Chyba też możesz się zgodzić.
Tak, zgadza się.
Na razie peron drugi jest i peron trzeci. Na razie najgorszy, ale niedługo też będzie ładnym peronikiem, bo będzie mieć taki daszek jak tutaj.
Nie, chyba już ma, już są wyremontowane.
Ale to jest peron drugi, peron trzeci nie ma.
No.
No i tak to wygląda właśnie tutaj.
No i czekamy, aż będzie wyremontowany, bo jeszcze jest dużo pracy przed.
Nim przed firmą, ale no jeszcze mamy dużo czasu, jeszcze możemy sobie dalej trochę pójść. Co jeszcze? O, tam chyba nasz, to jest chyba nasz tamten pociąg. Jak ktoś nie wie, my jedziemy pociągiem Intercity Czartoryski relacji Lublin Główny Łódź Fabryczna.
Tak, ale to nie, chyba nie o tym, tylko o peronie.
No tak. No i tak to właśnie wygląda megafonik. No. Jeżeli wyremontują już cały peron, to zrobimy wam taki krótki filmik, jak wyremontują cały peron. Tutaj już nie ma co gadać, bo tu bardzo nam zagłusza ten pociąg. Więc to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i pa pa!